Sławek Jastrzębowski, witam Państwa w programie Więc Jak? Naszym dzisiejszym gościem jest Marek Jakubiak, Kukiz piętnaście. Witam serdecznie, panie pośle.
Dzień dobry, witam.
Panie pośle, Zbigniew Hołdys mówi o was, że wy nie jesteście żadna opozycja, tylko jesteście pajacyki na sznurku. No i co? Co wy jesteście, jakaś opozycja, czy nie? Coś robicie, czy tylko pajacujecie? No.
Jaki błysk intelektu, proszę bardzo. <laughs> Oj, no to jest... Ja nie wiem, skąd się u ludzi bierze, że zamiast pomóc, zaangażować się w jakiś sposób w politykę, to stoją gdzieś tam z tyłu i tak, prawdę mówiąc, jazgoczą, bo to nic innego nie jest, to nie jest jakaś merytoryka wielka.
Czyli, że ten Hołdys jazgocze.
Tak, no przecież Paweł Kukiz na swoim profilu mu tam wykazał, jak my głosujemy z
Tak powiedział mu, bo to taka fajna kłótnia była taka, bo powiedział mu artystów dwóch, mówi, jak chcesz zobaczyć pajaca, to zerknij w lustro, powiedział do niego.
<laughs> artystów dwóch. No Paweł jest już politykiem. No i tutaj podzielam tą uwagę, ja komentując to
I trochę się jeszcze do jego wyglądu przyczepiał, że ten Hołdys tak wygląda tak.
<laughs> napisałem, no niech tam sobie wygląda jak chce, to już jego sprawa, jak nas widzą, tak nas piszą, natomiast ja napisałem, że do pana Hołdysa takie jedno zdanie u siebie na swoim z kolei profilu, tak, na swoim profilu, że najpierw czytamy, potem mówimy, tak, panie Hołdys?
Ale teraz po tym, po, po tej akcji. Mhm. Rozumiem. Ale jesteście opozycją czy nie?
<laughs> Więc no oczywiście, że jesteśmy tylko opozycją, tylko że mamy zdanie.
Jesteście przeciwko...
To nie może być zdanie, które jest e, e, współbieżne z kimś i jest wtedy wszystko w porządku. My mamy własne zdanie, bądź nie mamy wspólnego zdania, tylko składamy się z myślących ludzi.
To gdzie się nie zgadzacie z tym PiSem?
Na przykład w polityce gospodarczej absolutnie się nie zgadzamy. Na przykład w budowaniu...
Czyli pięćset plus by pan odebrał na przykład.
Ja, ja powiem tak, że z jednej, z jednej strony natura podpowiada mi, że są faktycznie podziały ekonomiczne, ale tak zbudowana, tak zbudowana ustawa, która pozwala na to, żeby pan Petru oficjalnie brał pięćset złotych, bo mu się należy, to nie jest dobra ustawa, bo albo pomagamy panu Petru, albo pomagamy dzieciom, tym, które potrzebują pomocy. Chcę przypomnieć wszystkim, że my, rodzice, jesteśmy odpowiedzialni za wychowanie naszych dzieci i naszą rolą jest wybudowanie im takiego standardu życiowego, na jaki nas stać. Jeżeli nas nie stać na ten standard, to od tego jest pięćset plus. Ale w przypadku, kiedy naprawdę ludzie, którzy wskazują milion siedemset...
Czyli do tej ustawy, do tej ustawy by pan jakiś próg założył, tak? Próg na przykład dla ile zarabiają rodzice.
Ja myślę, że są miejskie ośrodki pomocy społecznej, które doskonale są zorientowane w terenie. Komu jest to potrzebne, komu nie jest potrzebne.
Ale ja rozumiem ideę tej ustawy w taki sposób, że te pięćset plus ma być też dla tych zamożniejszych po to, żeby oni mieli więcej tych dzieci.
Ale, <laughs> ale dzieci się inaczej robi.
No tak. <laughs> Ale wie pan, motywacje mogą być różne.
<laughs> Zapewniam, że jest to, bo może na pewno wszyscy wiedzą, że to jest wielka przyjemność, zresztą e, <laughs> robienie dzieci.
<laughs> Wie, co jest wielka przyjemność. A tak, tak.
Później jest mały, małe dzieci, mały problem, tak? Duże <laughs> dzieci, duży problem, ale wartością samą w sobie posiadanie dziecka jest wielkim szczęściem. Dlatego też, dlatego też absolutnie jesteśmy przeciwko jakiemuś kombinowaniu na przykład przy zakazie in vitro. Absolutnie jesteśmy za tym, żeby jeżeli ktokolwiek w jakikolwiek sposób może zostać rodzicem, a z powodów jakichś biologicznych nie może nim zostać.
A państwo powinno płacić za in vitro, czy nie?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że tutaj rodzice powinni...
Czyli in vitro tak, ale rodzice sami płacą.
Sami płacą. Ja nie rozumiem, dlaczego z podatków mamy wspomagać, wspomagać takie akcje, bo to, to nie jest leczenie, to jest zapładnianie. I myślę, że, że o wielu, wielu rzeczach jesteśmy...
I gdzie pan się jeszcze nie zgadza? Z in vitro się nie zgadzacie, nie zgadzacie się z pięćset plus i gdzie jeszcze?
Znaczy, chcę powiedzieć, że ja tutaj mówię w, tej, w, w tym momencie za siebie, ponieważ u nas jest przyjęte, nie ma stanowiska klubów w takich razach, kiedy dotyczy to.
A kłóci się pan z Kukizem?
No trochę tak. To znaczy, to nie są kłótnie jakieś.
A ostatnio o co się pan... A o, o co się pan ostatnio pokłócił? A, proszę pana, nagrywamy.
A.
Proszę pana.
<laughs> Nie ma, nie ma takich rzeczy.
<laughs> Nie ma, nie ma.
To są, to są kulary naszego... Bardzo się lubimy z Pawłem. Ja, z definicji jesteśmy chłopakami z jednego podwórka. Wychowani jesteśmy w jednym czasie, mamy podobne zasady, mamy podobne spojrzenie na świat. I mimo tego, że drogi, bo on dość często na Dolnej siedział, na Dolnym Mokotowie, a ja na Górnym, dosłownie ile, to kilometr od niego wychowywałem się. Więc mamy...
Ale wy się wcześniej znaliście? Gdzieś tam się otarliście? Nie.
Nie, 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 ale sam pan wie najlepiej. Są ludzie, których się lubi, się czuje to, że to jest to właśnie, to jest to wychowanie, to podwórko takie.
Lubi pan Macierewicza?
Yy, on ma wady i zalety, no.
Nie takie było pytanie. <laughs>
<laughs> Ja go lubię z jednego powodu. On ma coś takiego w sobie, przecież ja go blisko nie znam, tylko tyle, co się przychodzimy. Ja mam dla niego szacunek pewien. Otóż ten...
Ma pan szacunek do Antoniego Macierewicza?
Tak, mam do niego szacunek, dlatego że po pierwsze, jako pierwszy od wielu lat powiedział, że armia powinna być uzbrojona w polską broń pod jednym warunkiem, że ta broń jest nowoczesna i sprawna. On wyciąga te zakłady pracy, dając zlecenia troszeczkę oportunistycznie, dlatego że za ministrem obrony narodowej ciągną się tabuny urzędników, o których, których nie pokazujemy w telewizji, którzy poprzez swoje takie często obstrukcyjne działania powodują, że decyzja, która powinna być taka w wojsku, tak chlapnie, to one się rozciągają na lata.
I wydaje się, że pan minister Macierewicz musi zastanowić się, jak ten ogon, jak się pozbyć tego ogona administracyjnego.
A działania pana Macierewicza w związku z tak zwaną Komisją Smoleńską podobają się panu czy nie?
To są te niepotrzebne rzeczy.
Bo ja słyszałem, słyszałem, że miał udowodnić, że na pewno doszło do zamachu.
On zostaje... No ale wycofują się z tych tez, nie wiedzą za bardzo, jak to, jak to, że tak powiem, zdefiniować.
No i...
Natomiast chcę powiedzieć tak, że Ministerstwo Obrony Narodowej hmm, to jest jedno z najważniejszych ministerstw w Polsce, ponieważ sytuacja taka geopolityczna nie jest za ciekawa. I, e, i biorąc pod uwagę, że może nie przy naszych granicach, ale jednak wojna jakaś tam jest. Ta wojna hybrydowa to jest ciekawostka, o której nikt nie przewidział jeszcze dwadzieścia lat temu. Ona może wybuchnąć w każdym miejscu Polski, w każdej chwili. I angażowanie się ministra obrony narodowej w, w akcje emocjonalne powodują, że on nie ma czasu.
Ale może traci autorytet, czy nie?
Ja wiem,
A czy przez Misiewicza pan Antoni Macierewicz traci autorytet, czy nie?
Misiewicz jest, Misiewicz jest wynikiem nie tylko ministra obrony narodowej. To jest, Misiewicz jest przykładem bardzo jaskrawym.
Co pan tak tego Macierewicza broni?
Jaskrawym przykładem, nie dlatego, że Misie, nie, muszę powiedzieć niestety, my żeśmy o gabinetach, o gabinetach, gabinetach politycznych już żeśmy dość dawno mówili i to zostało zbagatelizowane przez wszystkich, przez Nowoczesną, przez P O, przez, przez wszystkich.
Niestety musi pan bronić, tak?
Krzyczeliśmy tysiące gabinetów politycznych. Pół miliarda wydajemy na ludzi, którzy po prostu teczki noszą.
To są łupy, partyjne łupy.
No więc ja, ja to postrzegam jako szara, szary człowiek. Widzę to tak, że wygłodniali ludzie dorywają się do stołu pełnego jadła. I po prostu to jest aż niesympatyczne.
Do koryta, tak?
Ja nie chcę tego korytem nazywać, bo to...
Do koryta. To ja to nazwę koryto. Koryto.
No i widzi pan, i panie redaktorze, i dobrze pan to <laughs> określa, natomiast ja od pewnego momentu muszę używać nie tak barwnego języka.
<laughs> Dobrze pan to Ale wie pan, była taka, mówiono, że słychać straszny kwik, bo poprzednią ekipę siłą odrywa się od koryta. No ale do tego koryta przychodzi chyba ktoś inny.
Rzecz polega na tym, że już dawno temu połączono dwie władze konstytucyjne, ustawodawczą i wykonawczą. One są połączone. O tym się w ogóle nie mówi. Teraz mówi się o tym, że usamodzielniła się trzecia władza zupełnie. No ale taka rola jej sądowniczej, żeby była odrębną władzą. Tak też powinno by wyglądać z Sejmem i Senatem. Władza ustawodawcza e, e, powinna mówić, co wykonawcza ma robić. Inaczej mówiąc, piszemy ustawy, my. Powinniśmy pisać ustawy, my Sejm, my Senat.
Wy Sejm.
Powinniśmy pisać, co oni mają robić w tych ministerstwach. A tymczasem to oni piszą ustawy, my je chlapiemy ręką, bo tak to wygląda dzisiaj. I te ustawy są pod nich pisane. Pytam się, kto inteligentny napisze ustawę taką, żeby z niej wynikało, że musi za robotę się wziąć. No nie ma takiej opcji.